<laughs> Jak tam, Sasza, nastawienie?
No dobrze, no fajny.
Bojowe na pewno.
No bojowy na pewno, no. Także myślę, że będzie dobry mecz.
I wygramy.
Że go wygramy, no. Tak czuję.
Bo pana głos jest nieodłącznym elementem derbów Dolnego Śląska. Każdy zna, każdy pamięta cytaty. I chciałem się zapytać, jakie są takie derby, które najbardziej panu utkwiły w pamięć po tylu latach?
Oj, to różnie było, ale faktycznie tych spotkań derbowych między drużynami dolnośląskimi miałem okazję komentować mnóstwo. Nie będę chyba odkrywczy. Tym, co najbardziej pamiętam, to są derby z Wrocławia zakończone remisem 4-4.
Fantastyczna bramka, zwłaszcza Bartosza Slisza dla Zagłębia. Świetny mecz, który jak na warunki polskiej ekstraklasy był naprawdę najwyższej półki, to ze względu na świetną grę obu drużyn. Chciałbym, żeby dzisiaj było ciekawie, żeby było interesująco. Wiemy, jakie obie drużyny mają problemy. Zagłębie potrafiło wygrać ostatnio z Wisłą Płock, więc na pewno jest oddech, ale taka jedna wygrana to jest dopiero wstęp pewnie do tego, co chciałby robić trener Piotr Stokowiec. Trener Jacek Magiera w trudnej sytuacji w Śląsku, od dawna bez zwycięstwa. Zapowiada się ciekawie, każdy wynik jest możliwy. Zagłębie w składzie niezmienionym, Śląsk z 5 zmianami. Wydarzyć się tu może wszystko, zobaczymy jak będzie.
Czy mogę od razu, jak przewidywania?
Wiesz, 48. pojedynek zawsze jest wyrównanie. Wydaje mi się, że z racji faktu, że oba zespoły walczą o utrzymanie, zakończy się podziałem punktów.
W ostatniej kolejce Zagłębie mi zaimponowało, fajnie zagrało mecz i szczerze powiedziawszy liczę, że wygrają to, nie?
Brać na siebie, zbierać drugą piłkę, reaktywnie, reaktywnie. Nie chowamy się, bierzemy granie. I ofensywne, i defensywie. Zasuwamy.
Korona serca, umysłu stan, to najważniejsze, do walki stań, a kiedy nie bije cię w piersi, poddasz się pierwszy, choćbyś był najsilniejszy.
A co tam ból, a co tam strach? Pokonać siebie samego, i nie dać się, i walczyć tak do upadłego.
Nie ma już odwrotu, wyjdzie jeden właśnie zabrzmiał gong. Masz za sobą każdy
Pilnie panowie, każda pozycja, co mam robić, jakie są zadania i wchodzimy od razu.
Raz się zastanowię, wiara nie pozwolił.
Marzeń i twarde, z honorem zwyciężaj, wysoko trzymaj gardę.
Idź twardo do celu, gdzie się nie wieje. Nie ma takiego muru, który może złamać.
Dawać, panowie, kurwa, ważne jest, żebyśmy byli drużyną. Trzymać się razem, razem się wspierać, razem kurwa dopingować. Razem do przodu, razem do tyłu. Tylko w jedności siła. Razem trzeba trzymać.
Dawaj, ale panowie, przede wszystkim pewność siebie, kurwa.
Myślimy o naszych zadaniach, co mamy?
Panowie.
Co
Wierzymy w siebie, wierzymy w siebie. I jak już idziemy do pressingu, to kurwa nie kalkulujemy, to się pali kurwa tam.
Dawaj, dawaj, To wygramy!
dawaj, dawaj!
Dawaj panowie, z tyłu konsekwentnie, a z przodu kurwa jedziemy kreatywnie.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy!
Dawaj, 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 dawaj!
No, ale mówię, ale tak. To, że ty też, ale mogłeś to dostać. Także mi to uciekło, sorry. Cześć, cześć.
Zapraszam.
Dawaj, dawaj.
Za daleko jest ten jak środku tam kurwa Mączyński sobie prowadzi, prowadzi, kurwa patrzy.
No, ale mamy miejsca.
Musimy kurwa nie
Wiem, ale ja boję się, że wiesz, on zaraz zejdzie za plecami ludzi.
Neka mora da dižu loptu svako, brate, kad dođe centru, neka dižu loptu svi,
Bo
Ej, ze strony Bartol, Szyszko, Chodynka.
nakucaj klupe loptu.
Dośrodkujmy tam, kiedy jesteśmy w tej sytuacji. Nie kurwa, bawimy się tam, później on kurwa kontra idzie. Dośrodkujmy, uderzajmy na bramku. Jak kurwa, możemy strzelić bramku, jeśli kurwa, mamy trzy sytuacje uderzyć, kurwa, my nie uderzamy. No kto jest cztery, kurwa? Później dostajemy kurwa, po minutach gonga, kurwa, mało brakowało. Uderzajmy, kurwa. No sama se bramka nie strzeli, chłopacy.
Ale dobre, to pan ta końcówka już lepsza, panowie, bo początek k***a słabo. Tacy wyszliśmy trochę k***a przestraszeni. Ale w końcówce złapaliśmy rytm, tego więcej, panowie. Więcej k***a chcemy piłkę, pokazujemy się. I te k***a kontry, co robimy, no to trzeba lepiej niektóre sfinalizować. Dawaj, panowie. 45 minut przed nami drugie.
Musimy to wygrać dzisiaj. No, nie wiem, czy wy to czujecie, ale ja to czuję, że oni okej, grają coś tam, kombinują, ale nie mają z tego nic.
Nie mają nic.
No, dlatego kurwa, musimy uwierzyć w to, że możemy ten mecz wygrać. No, ale sam se kurwa nie wygra.
Jak pójdziemy, czy spresują nas, wybijamy długą, czy jakaś tam sytuacja jest to, co trener mówi, to idziemy na pres, to idziemy. Idziemy, kurwa, jeden, drugi, trzeci, to co powiedział przed meczem. Ja nie mówię, że to jest główne, ale ruszyć, zaatakować, zobaczcie, minimalny pres, wspomóc tam do Martina, żeby poszło dwóch, trzech, odpowiedzialnie, postraszyć. Panowie, możemy, kurwa, wygrać ten mecz. Możemy wygrać, uwierzyć, zagrać, pokazać się, uderzenia, dawaj, odważnie, jeszcze, jeszcze, chłodna głowa i jedziemy, jedziemy, wywróć się.
Brawo, po zwycięstwo!
Jeszcze mamy 5 minut, spokojnie. Ważne mecze dla nas, ważne 45 minut zostało, żeby kurwa wypruć się, tylko z nastawieniem nie, żeby nie przegrać meczu, tylko my tu szukamy 3 punktów. Oczywiście kurwa, bronimy, jak wyjdzie jeden, to wyjdzie, ale my szukajmy kurwa zwycięstwa, szukajmy skraść tu kurwa 3 punkty. Odważnie potrafimy grać, jak żeśmy ich klepnęli, to nie są frajerzy, dlatego kurwa spokojnie, ale odwaga, odwaga. Spokojnie nie pójdziemy na hura, nie zrobimy głupot, ale my tu możemy wygrać. Brać na siebie piłkę, kurwa, grać, odważnie, pole karne, uderzamy, stały fragment, wchodzimy. Panowie, pełna pula, 45 minut zostawić. Razem! Dawaj, dawaj, dawaj!
Jak miniatur!
Nakręcamy się!
Panowie, no sami za bo kurwa to był mecz do wygrania, nie wiem, czy to czujecie, czy nie czujecie, ale kurwa walczymy o życie i takie kurwa sytuacje, jedna, druga, trzecia, to musimy kurwa dwie razy po bramku, okej, fakt oni mają kurwa, lepsze może grają od nas, ale kurwa mieliśmy kurwa setku, nie? Jedno albo dwie. Także kurwa, nie wiem, ale okej.
Cieszy mnie to, że wchodzicie z niedosytem z tego meczu. Lekko wiadomo, że nie ma co. Zobaczcie, ile remis wymagał wybiegania, ile walki. I za to na pewno mogę podziękować wam i pogratulować wam, bo to była walka. To nie jest przypadkowa też drużyna na taki, ale nie godzimy się kurwa na porażki i to jest to. To jest to, panowie. Nie ma kurwa na to i tą postawą żeście to udowodnili. Zabrakło nam dzisiaj jeszcze, trochę tak było nerwowo, ale to sobie analizę zrobimy i wnioski wyciągniemy. Ale trzymać się razem kurwa i nie pękać przed niczym. Trudno. Remis jest remis, ale nie położyliśmy się i nie przegrywamy. To jest taki plus. Okej? Jedziemy dalej. Brawo panowie.